Hej, tu Juszes. Ostatnio na Instagramie poprosiłam Was, abyście zadawali mi pytania do Q and A i w tym filmie będę na te pytania odpowiadać, więc bez zbędnego przedłużania e, wchodzę już na Instagram i patrzę, o co mnie pytaliście, a Was zapraszam do oglądania. Elwa sto piętnaście pyta, czy zastanawiałaś się kiedyś nad modelingiem? Pozdrawiam. Również pozdrawiam. I mimo że się nad tym na poważnie nigdy nie zastanawiałam, to jakoś tak potoczyły się moje losy, że obecnie jestem w agencji modelek. No i można powiedzieć, że jestem modelką. Pewnie nigdy by się to tak nie skończyło, gdybym dalej mieszkała w Polsce, bo nigdy nie wydawało mi się, że nadaję się na modelkę, zarówno jeżeli chodzi o moje ciało, bo tak, może jestem w miarę wysoka i szczupła, ale nie wydaje mi się, aby moje proporcje do końca odpowiadały wymogom modowym. Poza tym moja twarz też nie wydaje mi się niczym szczególnym, jako jakby nie mam ze sobą problemu patrząc na siebie w kontekście zwykłej dziewczyny, ale patrząc na siebie w kontekście modelki, nie sądzę, abym miała twarz jakoś szczególnie wyróżniającą się, a tym samym nadającą się do tej pracy. I moje podejście zmieniło się, kiedy wyjechałam do Hiszpanii. Po pierwsze dlatego, że na południu Hiszpanii ludzie są dużo niżsi niż w Polsce. Gdziekolwiek się nie pojawiałam, to zawsze byłam jedną z wyższych osób, e, więc kiedy jestem w Polsce, to wydaje mi się, że mój wzrost jest raczej przeciętny. W Polsce metr siedemdziesiąt pięć dla dziewczyny to nie jest jakaś niesamowita wysokość, jest raczej no, taki przeciętny wzrost. Na tle Hiszpanek jednak jestem uznawana za e, bardzo wysoką dziewczynę. Jeżeli chodzi o moją twarz, to w Hiszpanii też jest to jakiś tam element egzotyki, bo mam trochę inne rysy niż typowa Hiszpanka, mam niebieskie oczy, więc ze względu na to zapewne, że w jakiś sposób się tam akurat wyróżniam i też sama na to nie wpadłam, tylko po prostu zostałam zwerbowana do agencji, poszłam na spotkanie, no i jakoś tak wyszło, że, że właśnie jestem w agencji. Jednak yy, nie jest to jakaś szalona kariera. Myślę, że wiele osób, które słyszy modelka, modeling, to od razu ma na myśli jakieś yy, wybiegi, fashion weeki, yy, kampanie dla największych marek. Ja bardziej pracuję na takim szczeblu lokalnym, w mniejszej agencji i jest to fajna przygoda, ale raczej myślę, że moja kariera nie rozwinie się jakoś szalenie i nie planuję się temu w pełni poświęcać, ale praca modelki jest to coś, co jest no, fajną przygodą właśnie. Teraz w ogóle jak wracamy do Hiszpanii w październiku, to od razu jadę i też będę e, pracować e, z moją agencją, bo właśnie mam e, wystąpić w kilku pokazach, więc no, coś tam się dzieje. Może nie będę już tutaj się dalej rozgadywać, jeżeli ten temat Was e, bardzo interesuje, to mogłabym nagrać osobny film na temat modelingu, e, na temat tego, jakie osoby nadają się do pracy w tym zawodzie, bo, bo też wydaje mi się, że przekonania wielu osób na temat tego, jak musi wyglądać modelka, są błędne E, mogłabym opowiedzieć trochę o tym, jak wygląda współpraca z agencją, na co zwrócić uwagę i tak dalej. E, więc jeżeli ten temat Was interesuje, dajcie znać w komentarzach, a ja może już nie będę się właśnie tutaj rozdrabniać, tylko idziemy dalej. Klaudia Porębska. Zdarzyło Ci się, że ktoś podszedł do Ciebie po zdjęcie, czy przeszkadzają Ci takie sytuacje? Tak, zdarza mi się to całkiem często. Powiem Wam jednak, że mam e, straszny niefart do takich sytuacji. Mianowicie, rzadko kiedy e, zdarza mi się, że ktoś mnie zaczepi, kiedy wyglądam mniej więcej tak jak dziś, że jakieś tam mam zrobione włosy, makijaż, jestem spoko ubrana. O nie, nie, nie. Najczęściej zostaję e, zaczepiana, kiedy na przykład wychodzę rano z psem i być może na to nie wygląda, ale mam na sobie piżamę, w sensie wstaję, zarzucam na siebie tylko jakąś bluzę i wychodzę tak z psem, nieumyta, związane włosy, w piżamie i wtedy ktoś mnie zaczepia i jeszcze nie daj Boże prosi o zdjęcie. Albo wychodzę pobiegać i już sobie truchtam do domu, cała spocona i czerwona i wtedy ktoś mnie zaczepia. Ale no niezależnie od sytuacji nigdy nie zdarzyło mi się komuś odmówić zrobienia zdjęcia, chociaż wydaje mi się, że każdy chyba to rozumie, że nie zawsze wyglądam tak, w sumie to rzadziej wyglądam tak niż w mojej surowej wersji bez makijażu i bez zrobionych włosów. I tam było, czy przeszkadzają Ci takie sytuacje? Nie, nie przeszkadza mi to, ale też nie wiem, czy spotkanie mnie jest aż tak fascynującym przeżyciem, bo ja zazwyczaj do końca nie wiem, jak się zachować, bo wyobraźcie sobie sami, że spotykacie osobę, którą widzicie po raz pierwszy na oczy, a ta osoba wie o Was no całkiem sporo. No, czuję się trochę, nie wiem, onieśmielona, zawstydzona tą sytuacją, nigdy nie wiem, jak się zachować. Yy, nie wiem nawet, jak się przywitać z taką osobą, czy mam powiedzieć cześć, czy mam się przytulić, czy w ogóle nic nie mówić, nie wiem, no nie wiem. To jest dla mnie zawsze bardzo krępująca sytuacja, ale z drugiej strony jest to też miła sytuacja i nie, na ogół mi to nie przeszkadza, o ile ktoś potrafi zachować jakąś tam um, klasę i wiecie, nie wiem, nie podchodzić do mnie, kiedy akurat jestem w trakcie jedzenia, albo kiedy, no nie wiem, akurat co bym mogła robić. Paweł mógłby akurat przede mną klękać z pierścionkiem i ktoś nagle by podszedł i mu przerwał, bo chciałby ze mną pogadać, to nie, nie, w takich sytuacjach nie można. Nie no, wydaje mi się, wydaje mi się, że ogólnie to chyba łatwo wyczuć, kiedy, kiedy zaczepienie kogoś jest spoko, a kiedy to jest jakieś tam naruszenie prywatności, ale ja chyba nawet nigdy nie doświadczyłam takiej sytuacji, żeby ktoś mnie jakoś tam zirytował tym, że do mnie podszedł. Niedawno miałam taką sytuację, że wybraliśmy się na burgery do Krowarzywa i właśnie siedziałam, jadłam tego burgera, związałam specjalnie włosy, żeby mi nie upaplały się sosem, buzia cała wybrudzona, ręce całe wybrudzone. No i jak tylko skończyłam jeść, To właśnie zaczepiła mnie dziewczyna, czy możemy sobie zrobić fotkę. No i przynajmniej poczekała, aż skończę jeść, tak? Ale z drugiej strony to też na pewno nie było za piękne zdjęcie. Myślę w ogóle, że super by było, gdybym mogła jakoś zebrać wszystkie zdjęcia, które yy, zrobiłam sobie z Wami gdzieś tam złapane na ulicy i zrobić z tego oddzielną galerię i porównać te foty, jak yy, wyprowadzam psa w piżamie, jak jestem czerwona i spocona, wymurusana jedzeniem, do tych wymuskanych z Instagrama. To by było śmieszne. Więc ogólnie jestem zawsze bardzo miło zaskoczona, kiedy poznaję kogoś z moich widzów. Jedyne, co mi się nie podoba, to właśnie naruszanie w jakiś tam sposób mojej prywatności. Bardzo nie podoba mi się, kiedy ktoś nie podchodzi do mnie, nie zagaduje, a tylko mnie na przykład śledzi. Nie wiem, co to ma na celu, dowiedzenie się, gdzie mieszkam, tak? I po co wtedy, żeby przesiadywać pod moim domem. No to, je, to jest dziwne i takiego czegoś zdecydowanie nie akceptuję. Tylko obserwuję jeden pyta. Co zrobić, żeby dobrze czuć się w swoim ciele, gdy jest się wysoką i chudą, a wokół panuje kult okrągłych kształtów i niskich kobiet? Zazdroszczę Ci Grecji seksapilu, pomimo że mam bardzo podobną figurę. Ja chyba nie zauważam tego kultu niskich i krągłych kobiet. W ogóle nie zauważam obecnie kultu jakiejś tam konkretnej sylwetki, bo widzę kobiety, które są podziwiane przez wiele osób, które mają najróżniejsze typy sylwetek. Są osoby, które są smukłe i wysokie, są osoby, które mają pełniejsze kształty, są osoby, które mają bardzo wysportowane, umięśnione ciała i wszystkie te osoby posiadające bardzo różne sylwetki są uznawane za piękne i no wiecie, każdy ma inny gust, każdemu będzie podobało się co innego. Nawet trudno mi powiedzieć, jaki typ sylwetki podoba się większości. I też wydaje mi się, że to chyba tak nie jest, że tak można wprost powiedzieć, że ta sylwetka jest piękna, a ta jest brzydka. Nawet ja tak nie mam. W sumie, jeżeli podoba mi się jakaś kobieta i patrzę na jakąś dziewczynę i myślę sobie, mmm, fajna dziewczyna, no to niekoniecznie jest tak, że podobają mi się tylko wysokie dziewczyny. Podobają mi się dziewczyny o najróżniejszych typach sylwetki. I, i potrafię zauważyć e, piękno zarówno w takiej, która jest e, bardziej umięśniona, bardziej kształtna, czy po prostu szczupła. I w ogóle wydaje mi się, że to chyba nawet nie ma takich osób, które powiedziałyby, nie, mi to się podobają tylko i wyłącznie niskie, krągłe dziewczyny, inne to w ogóle są skreślone. O matko, znowu ktoś coś wierci. Czy wy to słyszycie? Ja nie jestem w stanie uciec od tego. Gdzie się pojawiam, tam pojawia się jakiś remont. Bardzo nie podoba mi się tylko, kiedy ktoś, aby poczuć się pięknym albo żeby skomplementować drugą osobę, musi jednocześnie e, poniżać tą drugą. Tak jak niedawno widziałam e, wpis na Instagramie jakiejś, e, znaczy nie jakiejś, no bardzo popularnej youtuberki, która wstawiła zdjęcie swojej sylwetki i napisała e, kocham siebie, jakby no spoko, gdyby na tym skończyć ten wywód, ale nie, ona musiała pójść dalej i napisała jeszcze tak: prawdziwa kobieta musi mieć kształty, e, ja jestem coś tam piękna, jestem prawdziwą kobietą, nie to co wychudzone e, modelki i wieszaki. Wydaje mi się, że jednak jeżeli ktoś, aby poczuć się pięknym, musi jednocześnie obrazić e, drugą osobę, to coś jest nie tak. I to nie jest tak, że jeżeli e, ktoś jest piękny, będąc szczupłym i wysokim, to automatycznie ty jesteś brzydka, bo jesteś e, niska i masz pełne kształty. Jakby no, piękno występuje w bardzo wielu formach i no, to, że kotki są piękne, nie znaczy, że pieski są brzydkie i kotki i pieski są słodkie i tak samo różne typy sylwetek są piękne. Ale się rozgadałam znowu. Już pytałam się kiedyś, niestety nie dostałam odpowiedzi, a naprawdę nie daje mi to spokoju. Myślę nad przejściem na wegetarianizm, a następnie na weganizm. I tak prawie nie jadam mięsa, ale mam kota i męczy mnie na przykład, czy jak nie popieram złego traktowania zwierząt i całego tego biznesu, to czy jak będę kupowała jedzenie z mięsem dla kota, to czy to nie będzie pewny rodzaj hipokryzji. Co o tym sądzisz? Czym ty karmisz pandę? Wydaje mi się, że już szybciej hipokryzją jest sprzeciwianie się czemuś, ale tylko w swojej głowie, a nie robienie niczego faktycznie. Jakby ja już wypowiadałam się na ten temat mnóstwo razy i nie da się być w stu procentach weganką, ponieważ produkty odzwierzęce tak czy siak występują w tylu różnych przedmiotach codziennego użytku. Nawet sklejka, którą mam na podłodze, jak się okazuje, ma w sobie jakieś tłuszcze odzwierzęce. Bardzo możliwe, że jakieś kleje wykorzystywane do zrobienia mebla, na którym siedzę, do zrobienia czegokolwiek innego, mają w sobie także jakieś odzwierzęce składniki. Powiem Wam więcej, kiedy idę zrobić sobie e, prześwietlenie, na przykład złamanej kości, to okazuje się, że klisza, która jest używana, ma w składzie żelatynę. Kiedy zamawiam taksówkę, okazuje się, że podjeżdża auto, które ma skórzane siedzenia. Są osoby, które e, muszą na przykład zażywać leki w powłoczce z żelatyny i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie nie da się żyć w stu procentach wegańsko i każdy sobie sam stawia te granice. Grunt to po prostu je postawić jakkolwiek. Jakby to, że karmisz kota mięsem, nie jest wymówką do tego, aby same jeść mięso, aby używać kosmetyków testowanych na zwierzętach i zawierających odzwierzęce składniki, aby nosić naturalną skórę i tak dalej. To są odrębne tematy. I uważam, że świat byłby piękniejszy, gdyby ludzie zamiast doszukiwać się takich szczegółów, po prostu dawaliby z siebie wszystko na tyle, na ile potrafią. I to tak jakbyś płynęła sobie łódką po jeziorze i zobaczyła sześć topiących się osób, ale patrzysz po swojej łódce, O nie, mam tylko trzy wolne miejsca na łódce i co wtedy robisz? Płyniesz do brzegu i zapominasz, że cokolwiek widziałaś? Czy podpływasz do tych sześciu topiących się osób i próbujesz uratować jak najwięcej? Chyba tak czy siak, mimo że, że wiesz, że nie jesteś w stanie uratować wszystkich, płyniesz tam i próbujesz pomóc na tyle, na ile jesteś w stanie. I tak samo jest z weganizmem. Nie ma co upierać się, że odrzuci się absolutnie wszystko pochodzenia zwierzęcego, bo jest to niemożliwe. Trzeba po prostu sobie założyć realne cele i postanowić, że będzie się robiło tyle, ile jest się w stanie. Gdyby każdy naprawdę podjął taką decyzję, to świat wyglądałby zupełnie inaczej. Najgorsze są osoby, które nie przejmują się kompletnie niczym i nie robią absolutnie nic w kierunku <laughs> tego, żeby coś zmienić, mimo że nawet czują z tyłu głowy taką potrzebę, ale jakoś tam ją zagłuszają bezsensownymi wymówkami w stylu weganizm, weganizm, no weganizm w sumie ma właściwe założenia, no tak, no tak, ja bym chciała chronić zwierzaki, ale przecież ja mam kota, to ja nie mogę, to w ogóle zamykam temat. Jakby ja nie mam nic do osób, które z jednej strony prowadzą wegański styl życia, a z drugiej strony jednak tam pozwalają sobie na jakieś odstępstwa od tego, bo tak jak mówię, ja także mam sytuacje, w których używam produktów pochodzenia zwierzęcego, czasem świadomie, czasem nawet nieświadomie. Tak czy siak nie da się być weganką w stu procentach, więc no nie upierajcie się przy tym. Jeżeli ktoś Wam mówi, że jest stuprocentowym weganinem, to najprawdopodobniej kłamie. A też jest pytanie o to, czym karmię pandę. Bo już wypowiadałam się na ten temat kilka razy, ale zrobię to po raz ostatni. W ogóle może dam to w tytule, żeby wszyscy tu klikali i poznali moją opinię na ten temat. Mianowicie, e, kiedyś odpowiadałam na pytanie, czym karmię pandę i jakby nigdy więcej tego nie zrobię, bo e, gówno burza, jaką wywoływała e, dyskusja na temat tego, czym karmię psa, e, mnie przeraziła i jakby to nie jest e, temat, który ja chcę widzieć na okrągło. Nie chcę, aby to było coś, co się przewija cały czas na moim kanale, bo zastanówcie się nad tym, nad tym, czego bym nie powiedziała, zawsze znajdzie się ktoś, komu to nie będzie pasowało. Powiem, y, karmię psa mięsem i znajdzie się wysyp osób, które napiszą: nie jesteś prawdziwą weganką, y, co za hipokryzja, jesteś skończoną hipokrytką i tak dalej, i tak dalej. E, powiem natomiast, e, karmię psa wegańsko, tak, gotuję psu wegańsko. To wtedy dostaję mnóstwo odpowiedzi. Jak to karmisz psa wegańsko? Jakaś jesteś nienormalna, pies to jest mięsożerca, pies potrzebuje mięsa, zabijasz własne zwierzę, znęcasz się nad własnym zwierzęciem, strata ta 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 ta. Jakiej odpowiedzi bym nie udzieliła, tak czy siak wywołuje jedną wielką gównoburzę, której nie chcę robić, więc usunęłam jakby wszelkie ślady po dyskusjach na temat tego, co je mój pies i nigdy więcej nie planuję do tego tematu wracać.
Yy, powiem Wam jedno, panda jest zdrowym psem, nie musicie, nie musicie się o nią martwić. Wiecie, my dużo podróżujemy, więc musimy często odwiedzać weterynarza, yy, nic jej nie dolega, niech to będzie Waszym jedynym zmartwieniem. Jeżeli chodzi jednak o moje zdanie, to ja mam w sobie wiele zrozumienia zarówno dla osób, które karmią zwierzęta mięsem, jak i dla tych, które karmią swoje zwierzęta wegańsko. Niezależnie od tego, e, jaką decyzję ja podjęłam na temat karmienia swojego psa, nigdy w życiu nie zaatakowałabym, nie wyzwałabym drugiej osoby dlatego, że ona postanowiła robić inaczej. Nawet jeżeli ktoś karmi psa mięsem, a sam mięsa nie je, to tak czy siak moim zdaniem robi już wystarczająco dużo i w tej jednej kwestii pójście na ustępstwo nie jest moim zdaniem niczym złym. Tym bardziej, że tak czy siak każdego dnia, będąc weganką, na te ustępstwa musimy iść. Jeżeli natomiast ktoś karmi psa roślinnie, to także nie widzę w tym nic złego, ponieważ jest wiele osób, które udowadnia, że jeżeli ta dieta jest odpowiednio zbilansowana, to zwierzę jak najbardziej jest zdrowe, <laughs> nic mu nie dolega, wręcz są źródła, które podają, że taka dieta jest bardziej korzystna dla psów. Każdej z opcji znajdą się przeciwnicy, zwolennicy i tak, ja po prostu podjęłam decyzję, że ja nie chcę poruszać tego tematu na moim kanale i koniec, kropka, bo szanuję swoje zdrowie psychiczne i yy, nawiązując do tego tematu, to chciałam powiedzieć, że bardzo, bardzo, bardzo podziwiam wszystkie mamy, które pokazują swoje dzieci na YouTubie, bo jeżeli ja spotykam się już z takim odzewem, jeżeli chodzi tylko o mojego psa, to nawet nie chcę myśleć, jak wyglądałyby dyskusje na temat mojego dziecka. Trzeba mieć naprawdę nerwy ze stali, żeby być w stanie odbierać taką falę porad od obcych osób na temat tego, co masz robić ze swoim życiem, czym masz karmić swoje dziecko, jak je wychowywać i trata, ta, ta, ta. Mnie na etapie psa to przerosło, więc naprawdę szacunek dla wszystkich mam, które pokazują swoje dzieci. Gratuluję Wam nerwów, gratuluję Wam cierpliwości. Naprawdę. Daria Linker pyta, czy zdarzyło Ci się już po przejściu na weganizm jeść, pić coś, co nie było we- wegańskie, ale dowiedziałaś się o tym dopiero po jakimś czasie. Um, długo, długo nie miałam już takiej wpadki, aż do przedwczoraj? Chyba przedwczoraj. Wiecie, teraz jestem w domu rodzinnym, więc część zakupów robią oczywiście moi rodzice, bo ja kiedy jestem na zakupach, to raczej już zawsze sięgam po takie sprawdzone produkty. No ale wracając do tematu, któregoś dnia widzę na blacie w kuchni stoją ciastka. No to co robię? Odwracam pudełko do góry nogami, czytam skład, bo pierwszy raz widzę te ciastka, czytam sobie, czytam, patrzę, o no, no nic tu nie ma, nie ma y, żadnych podkreślonych produktów, tak rzuciłam okiem, patrzę, no chyba spoko. Biorę to ciastko do buzi, jem, jem, jem.
No i nagle wypluwam je do śmietnika ostentacyjnie. Oczywiście rodzice patrzą się na mnie jak na wariatkę, pytają, o co chodzi, co się dzieje, co się dzieje? Ja mówię, ja tu czuję mleko, jak to możliwe? Przecież czytałam skład, czuję tu mleko. No i <laughs> biorę ten opakowanie jeszcze raz, czytam, no i okazuje się, że tak, coś tam mi y, ominęłam, było tam mleko w składzie. Z tym, że wiecie, mleko jest zazwyczaj jednym z tych produktów, które w składzie powinny być y, pogrubione. Tu akurat tak nie było, no i jakoś tak przeoczyłam. Ale cóż, czy to zmieniło w jakiś sposób moje życie? No nie no, odłożyłam te ciastka i więcej się do nich po prostu y, nie dotykałam, ale no tak, jak widać, wpadki się zdarzają. Zuzia siedem siedem pięć dwa cztery. Zrobisz story time o śmiesznych historiach z pandą. Nie wiem, czy to jest, byłby materiał na osobny film, ale mogę Wam tu e, przytoczyć. Zwłaszcza w Hiszpanii ludzie oszaleli na punkcie pandy. Ona była nazywana przez wszystkich e, naszych sąsiadów i naganiaczy z restauracji e, Reina de Nuestro Barrio, czyli była nazywana królową dzielnicy. E, Był jeden koleś, który nazywał pandę w ogóle swoją narzeczoną. Jak gdzieś wychodziliśmy bez pandy, to pytał nas, gdzie jest jego narzeczona. No i śmieszne było, jak raz spotkaliśmy go, kiedy szedł ze swoją dziewczyną. No i zobaczył mnie z Pawłem i, ze, i z pandą i krzyczy do nas z daleka: och, moja narzeczona, moja narzeczona! Po czym jego dziewczyna popatrzyła na niego z nutką zdziwienia, bo może myślała, że krzyczy do mnie. No ale on podszedł do pandy i wszystko zrobiło się jasne, wyjaśnił, że to jest jego narzeczona, że oni zawsze jak się widzą, to się tak do siebie przymilają i ona zawsze go tak obdarowuje pocałunkami, dlatego mówi, że to jest jego narzeczona. <laughs> Mieszkaliśmy nad klubem flamenco i zawsze kiedy też wychodziliśmy z pandą, to osoby pracujące w tym klubie flamenco yy, zawsze mówiły, żebyśmy wpadli z pandą, że ona kręci takie piękne kółeczka, jak jest zadowolona, że można jej tylko zrobić taki malutki yy, kostium do flamenco i będzie występowała na scenie. No ogólnie w Hiszpanii ludzie oszaleli na punkcie pandy. Chyba yy, mistrzostwem to już było, jak kiedyś jakaś starsza pani wygłaskała tą pandę, wygłaskała, po czym stwierdziła más preciosa como hija. Czyli powiedziała, że cóż za piesek, że jest, taki pies jest cenniejszy niż córka. E, poza tym jakieś śmieszne sytuacje, no chyba takie klasyczne. Och, a co to, kotek czy piesek? Och, to jeż? O co to, królik? Och, to świnka morska? Och, to lis? To wiewiórka? Jakby mało kto jest w stanie przejść koło pandy obojętnie, nie tylko przez jej wygląd, ale przede wszystkim przez jej osobowość. Ona jest psem, który nikomu nie potrafi odpuścić, jak tylko spotyka e, kogoś, kiedy jesteśmy na spacerze, to zawsze po prostu zagląda tej osobie tak głęboko w oczy, uśmiecha się i kręci ogonkiem.
I na każdego człowieka patrzy z nadzieją, że zaraz do niej podejdzie i ją pogłaska. To jest cała panda. Kiedy wychodzimy na spacer i nikt jej nie pogłaszcze, no to widzę, że jest taka trochę przygnębiona. Dla niej celem spacerku jest nie to, żeby się wysikać, wybiegać. Ona tylko chodzi i szuka nowych ludzi, z którymi mogłaby się zaprzyjaźnić. Tak więc pandzie bardzo łatwo przychodzi nawiązywanie nowych znajomości i, i ludzie często się rozczulają, no może nie tyle na jej widok, ale na to, jak jest yy, przymilna. W jakim miesiącu najlepiej jest odwiedzić Alicante, czy listopad to dobra pora na zwiedzanie i wieczorny odpoczynek na plaży? A tutaj kolejne pytanie, czy warto jechać do Alicante podczas wakacji? E, więc jeżeli chodzi o wyjazd do Alicante, to zależy kto co lubi, jaką pogodę lubicie. Obecnie e, właśnie podczas wakacji to w Alicante panują ogromne upały, tam po czterdzieści kilka stopni, trzydzieści kilka stopni e, i no to zależy, co lubicie, bo w tym momencie zapewne, jeżeli wejdziecie do morza, to ono będzie ciepłą, słoną zupą. Wiem, że niektóre osoby y, lubią taki stan, lubią, kiedy morze jest gorącą zupką. Y, ja właśnie niekoniecznie. Ja odczuwam większą przyjemność z plażowania i kąpieli tak gdzieś w kwietniu, w maju, później we wrześniu, październiku, listopadzie, kiedy jest bardzo ciepło albo w miarę ciepło, ale morze jednak daje orzeźwienie i jest chłodniejsze, więc to zależy, kto co lubi. Na wakacje no po prostu będą ogromne upały i będzie bardzo cieplutka woda. Jeżeli chodzi natomiast o listopad, to w listopadzie będzie już tak po dwadzieścia kilka stopni, ale jak najbardziej można jeszcze plażować. My w tym roku, w tamtym roku e, plażowaliśmy jeszcze jakoś w grudniu, więc e, w listopadzie też spokojnie można. Może wieczorny odpoczynek na plaży niekoniecznie, ale w ciągu dnia w słońcu jak najbardziej powinno być ok. Kinia Kół, czy próbujesz pytać wszystkie komentarze? Tak, przynajmniej pod najnowszymi filmami, bo w tym momencie już nie jest dla mnie możliwym czytać wszystkie komentarze pod wszystkimi filmami, ale zawsze te kilka najnowszych filmów staram się kontrolować, czytać najnowsze komentarze, odpowiadać, zostawiać serduszka. Wiecie, ja bardzo doceniam każdą osobę, która klika w mój film i go ogląda. Jeżeli ktoś jeszcze poświęca swój czas, aby napisać mi komentarz, to wręcz czuję się zobowiązana w jakiś sposób na to za- zareagować. E, może nie mam czasu odpowiadać na każdy komentarz, bo tego już obecnie jest naprawdę bardzo dużo, a ja jestem jedna, ale czytam prawie wszystkie komentarze i jak widzicie reaguję na prawie wszystkie komentarze. Jeżeli nie odpowiadam, to zostawiam chociaż serduszko i cieszę się, że przynajmniej w ten <laughs> sposób mogę jakoś, powiedzmy, odwdzięczyć się za Wasz czas, który Wy poświęciliście na obejrzenie filmu i skomentowanie go. Poza tym, szczerze mówiąc, czytanie i odpowiadanie na Wasze komentarze zwyczajnie sprawia mi przyjemność. No i słuchajcie, chyba będę już kończyć ten film, bo on i tak jak zawsze będzie bardzo długi. Mam do Was tylko jeszcze jedną sprawę. Ostatnio wrzuciłam ten film, w którym testowałam samoopalacze i miałam co prawda już nie wracać do tego tematu i te pozostałe samoopalacze pokazać Wam na Snapchacie, ale jest bardzo, bardzo dużo komentarzy, które mówią, że powinnam przetestować jeszcze te samoopalacze, które zostawia się na sześć godzin i też mówicie mi, że źle zmyłam te samoopalacze, bo nie powinnam była ich y, pocierać y, rękawiczką, tylko delikatnie je zmyć. Dlatego zastanawiam się, czy zamiast y, pokazywać Wam, jak działają te produkty na Snapchacie, nie wolelibyście, abym nagrała po prostu drugi film. Bo właśnie z drugiej strony nie wiem, czy to nie byłoby zbyt monotematycznie, że już był jeden film o tych samoopalaczach i miałabym nagrywać drugi, ale z drugiej strony, jeżeli ten temat w dalszym ciągu Was interesuje i chcielibyście zobaczyć e, poprawiony test, <laughs> to dajcie znać, jak najbardziej mogę go nagrać, więc e, doradźcie mi w komentarzach, co mam zrobić, wrzucać to na YouTube'a, czy po prostu przetestujemy to sobie na Snapchacie. Czekam więc na Wasze komentarze, a jeżeli chodzi o ten film, to z mojej strony by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i dziękuję bardzo wszystkim osobom, które zadały swoje pytania. Jak zawsze zapraszam Was też na mojego Instagrama i Snapchata i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!